Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy, i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi.
Te słowa Pan Jezus wypowiedział na ostatniej wieczerzy. Jeszcze tej samej nocy doświadczy opuszczenia, kiedy zostanie aresztowany, będzie przed sądem Kajfasza sądzony, później przed sądem Piłata, aż w końcu skazany i ukrzyżowany. Słowa, które zapowiadały Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie, te słowa jeszcze były przez apostołów nierozumiane, nieprzyjmowane. I zresztą Pan Jezus im powiedział, że mam wiele wam do powiedzenia, ale teraz nie możecie tego znieść. Uczniom idącym do Emaus Pan Jezus na podstawie tekstu Starego Testamentu, na podstawie Mojżesza i proroków wyjaśniał, że to wszystko było już wcześniej zapowiedziane. I one, te słowa, były znane uczniom idącym do Emaus, ale ich serca nie były skore do wierzenia. Były jakby jeszcze zamknięte. Dlatego potrzeba nam Ducha Świętego, który te serca skruszy, te serca uczyni gotowymi do przyjęcia Słowa Bożego, żeby to Słowo rzeczywiście nas pociągnęło za Chrystusem do nieba. Pan Jezus obiecuje nam Ducha Świętego. Duch Święty doprowadza nas do całej prawdy. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Ale to Duch Święty jest Duchem prawdy. Duch zły, choć może używać prawdy, to jednak zawsze w tej prawdzie będzie ukryta jakieś niedopowiedzenie, jakiś rodzaj złości, podstępu, jakiegoś oskarżenia po to, żeby nas zniszczyć. Duch prawdy daje nam właśnie prawdę po to, żeby nas uwolnić, uzdrowić, wyzwolić, uczynić nas szczęśliwymi dziećmi Bożymi. Zobaczmy, że Duch Prawdy przez 2000 lat udzielany jest Kościołowi i Kościół nieustannie potrzebuje tego ożywienia, takiego uwalniania od wszelkich kłamstw, od wszelkiego zakłamania, bo ciągle toczy się wewnętrzna walka. To, co ludzkie, miesza się z tym, co też diabelskie, a Pan Bóg chce nas z tego wyzwalać.
Kiedy Pan Jezus chodził po ziemi, swoim uczniom wszystko przekazywał drogą ustną. Nic nie zapisywał. Może tam pisał na piasku, ale to nie dało się zapisać tak trwale, żeby do dzisiaj to przetrwało. On zapisywał wszystko na sercach swoich uczniów. Nie tylko mówił, ale też żył, działał, czynił cuda, dawał znaki. Te znaki wyryły na ich sercach niezatarty ślad. Później ci świadkowie Pana Jezusa również głosili, dawali świadectwo, przyznawali się do Chrystusa. Za to świadectwo dawali życie, dlatego po grecku świadek to martyr, a jednocześnie męczennik. To jest cała martyrologia. Aż do dnia dzisiejszego można powiedzieć, że Kościół jest kościołem męczenników, świadków. Każdy z nas jest powołany do tego, żeby świadczyć. Może być to męczeństwo, tak jak to ksiądz Jerzy Popiełuszko oddał życie, ale może być to białe męczeństwo, nie przelewając krwi, będziemy w jakiś sposób na przykład prześladowani za to, że przyznajemy się do Chrystusa. Duch Święty w historii Kościoła pobudzał serca do tego, żeby w końcu to słowo, które było głoszone, zaczęto spisywać. Pierwszym, który zaczął w Nowym Testamencie spisywać, w zasadzie zapisywać w formie listów do swoich wspólnot, które zakładał, do kościołów, które zakładał w różnych miastach. Święty Paweł napisał wiele listów, część z nich się zachowała. Zachowała się ta część, którą mamy teraz w Nowym Testamencie. Wiemy, że też były inne listy, które gdzieś zaginęły. Na przykład do Koryntian zachowały się dwa listy, a inne dwa też pisał. Na przykład taki pisał list we łzach, bardzo trudny pewnie dla słuchaczy, który się nie zachował niestety. To były listy, które pomagały w takiej formacji duchowej, w takim odczytywaniu tego, czego Pan Bóg chce, czyli jakby Duch Święty przez te listy dalej uczył uczniów Chrystusa, jak rozumieć drogę do nieba, drogę, którą jest droga przykazań Chrystusowych. Ale potem świadectwa apostołów, apostołowie odchodzili. Na przykład świadectwo świętego Piotra spisał jego uczeń Marek. Mamy Ewangelię świętego Marka, mamy Ewangelię świętego Łukasza, mamy też Ewangelię świętego Mateusza. Na końcu można by powiedzieć jakby taką Ewangelię bardziej przemyślaną, teologiczną napisał święty Jan Apostoł. Jest to bardziej taka już forma pewnych już głębszych myśli niż tylko spisanie faktów, ale to, co te fakty miałyby oznaczać, co jest w nich ukryte, że na początku było Słowo, Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Można zobaczyć, jak przez te lata Duch Święty podprowadzał do odkrywania coraz głębszych prawd. Też pomagał poprzez to, że i Sobór w Jerozolimie w 1949 roku, później, kiedy już Kościół stał się wolny, już nie był tak prześladowany, w 325 roku pojawia się Sobór w Nicei, potem Konstantynopolu. Mamy symbol, symbol wiary, wyznajemy ten symbol na każdej mszy świętej i nazywamy ten symbol wyznaniem wiary nicejsko-konstantynopolitańskim. Jest to też przykład, jak Duch Święty pobudził biskupów wierzących do tego, żeby odkrywać prawdę na zasadzie szukania, gdzie jest prawda. Nie kto jest za taką opinią czy taką opinią, tylko na zasadzie, gdzie tak naprawdę jest napisane w Piśmie Świętym to prawdziwe Słowo Boże. Jak należy je rozumieć, jak należy je odczytywać w duchu prawdy. Cały Kościół, szczególnie ludzie święci, wierzący, mają szczególny zmysł. Można go nazwać zmysłem wiary, sensus fidei. I cały Kościół nie może się mylić. Duch Święty cały Kościół obejmuje swoim działaniem. Poszczególne osoby mogą się mylić. Na Soborze Watykańskim I uchwalono, odkryto taki charyzmat, który posiada biskup Rzymu, a mianowicie nieomylność papieża. W tych bardzo konkretnych sytuacjach, które są bardzo wyjątkowe i rzadkie, a mianowicie wtedy, kiedy wypowiada się w sprawach wiary, moralności i dyscypliny kościelnej. I to musi wypowiadać się w sposób uroczysty, tak zwany sposób ex cathedra, czyli nawiązując do swojego bycia biskupem Rzymu, czyli następcą świętego Piotra. I musi to dotyczyć właśnie tych spraw. Musi w pewnym sensie też być w łączności ze wszystkimi biskupami, z całą tradycją Kościoła, więc nie może czegoś zmieniać wcześniejszych jakichś ogłoszonych dogmatów. I ma to obowiązywać wszystkich ludzi wierzących w Kościele katolickim.
I ma to ogłosić, czyli promulgować, na przykład w formie jakiegoś dokumentu, encykliki. Ostatnim takim papieżem, który to wykorzystał taki rodzaj przywileju nieomylności, ogłosił dogmat, to był papież Pius XII. W 1950 roku ogłosił dogmat o wniebowzięciu Najświętszej Maryi Panny. Nasz papież Jan Paweł II, Polak, korzystając z tego przywileju, na 27 lat swojego bycia papieżem, tylko dwa razy jakby nawiązał. Nie ogłosił żadnego dogmatu, tylko przypomniał pewne prawdy, które funkcjonują w Kościele. Pierwsza taka prawda to świętość życia. W encyklice Evangelium Vitae, czyli o Ewangelii życia, przypomniał, że tylko Bóg jest władcą, dawcą życia i może odebrać też życie, dać życie, nie człowiek. W związku z tym przypomina Jan Paweł II, że i aborcja, i eutanazja są wielkim, wielkim wykroczeniem, wielkim złem, wielkim, ciężkim grzechem. W drugim przypadku napisał taki list apostolski Ordinatio Sacerdotalis o święceniu właśnie, o obrzędzie ordynacji święceń kapłańskich. Przypomniał, że Pan Jezus powołał na apostołów samych mężczyzn. Przez 2000 lat nie było święceń kobiet i on jako następca świętego Piotra, biskup Rzymu, przypomina, że właśnie korzystając z tego przywileju nieomylności, że nie ma święceń kobiet i nie będzie, bo taka jest wola Chrystusa. Nie jest to wola człowieka. Człowiek nie może zmienić woli Chrystusa. Na tę drogę do świętości przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.